Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z nowej gry. Tym razem jest to Prospecting, czyli po polsku poszukiwacze. Jest to nowa gra na Robloxie, która polega na poszukiwaniu skarbów, ale zaraz dokładnie sobie o niej opowiemy. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. I ogólnie na tą grę wpadłem ostatnio na streamie, jeden widz mi ją polecił, potem drugi widz mi ją polecił, no to mówię, przetestuję i powiem wam szczerze, zagrałem i strasznie mnie ta gra wciągnęła. O co w tej grze chodzi? Jak widzicie, na start mamy zardzewiałą patelnię, taka giga słaba, bratku, oraz jakiś tam słaby szpadel tak naprawdę, czy tam łopatę. No i na start gry musimy wziąć sobie quest od pana Jana. Panie Janie, co pan nam powie ciekawego? Jesteś nowicjuszem? No jestem nowicjuszem. Ukończ samouczek, okej. Dobra, czyli co mam na początku zrobić? Uzupełnić garnek obok rzeki. No dobra, możemy to zrobić, bo czemu by nie? Oj, troszeczkę źle zrobiłem, bo jak przytrzymujemy, to jak klikniemy w ten najlepszy punkt zielony, to dostajemy jeszcze więcej tutaj piasku ogólnie do naszego tutaj patelni, naszej patelni. Jak uzupełnimy, jak widzicie, 5 piasku, podchodzimy do rzeki, no to sobie tutaj normalnie czyścimy z tego piasku, a w środku zobaczymy, co będziemy mieli. Możemy mieć szmaragdy, diamenty, złoto, wszystko możemy tutaj mieć. A ja na sam start, uwaga, co mam? No platynę mam, platynę mam. No platyna nie jest droga, no ale przynajmniej mamy. Patrzcie, jak ona wygląda. Uwaga, tak wygląda moja platyna. Ile jest warta? 600 dolarów. No nie za dużo, nie za dużo. No ale panie kolego, na start gry myślę, że może być, myślę, że może być. Chcę to sprzedać u pana kupca. Czy chcesz to kupić? Czy chcesz to kupić? Kupił ode mnie. Bardzo dobrze, dzięki panie kupcu za pomoc. Teraz możemy sobie kupić lepszą miskę, jak tutaj widzicie, dokładnie patelnię. Nie wiem, czemu ja mówię na tą miskę, ale to jest ogólnie patelnia. Więc co, kupujemy za 500 dolarów i myk, mamy plastikową, już nie jest taka zardzewiała, teraz jest już dosyć nowa, dobra. Słuchaj mi Jan, zrobiłem questa, dawaj dolary, dobra, dał 500 dolarów tutaj za przejście samouczka, odbieramy również nagrodę za pierwszy dzień, czyli 30 minut laka, no i od razu możemy od ciebie wziąć drugiego questa. Ja ogólnie już tą grę grałem, tylko nie na tym koncie, więc nie wiem, czy iść z wami na główne konto, bo tam mam chyba 15 level. Czy zaczynamy przygodę od zera wspólnie? Możemy zacząć wspólnie, dobra, co nam Jan dał za questy? Zbierz 30 złota, zbierz 10 platyny, zbierz 3 ametysty i zrób złoty pierścień. Dobra, to nie jest takie proste, to nam zajdzie trochę. No ale co, no, trzeba słuchać pana Jana. Chłopiec naszym tak naprawdę tutaj pracodawcą będzie nam pieniądze płacił 25 tysięcy dolarów i 500 punktów doświadczenia plus 40 emeraldów, szafirów czy ogólnie tej waluty. Ona jest ogólnie potrzebna, jak chcecie kupić sobie totemy. Oj, przy okazji mamy wydarzenie, patrzcie to. Normalnie to się taka strefa specjalna pokazuje i macie 20 na przykład sekund, żeby wydobyć z niej coś fajnego. Dobra, bierzemy tutaj, wykopujemy, może trafimy akurat na meteor. Meteor jest mega drogi i w sekundę bym opuścił tą strefę. Zobaczmy, zobaczmy, czy trafimy. Szybko, szybko zbieramy 10 sekund. Potrzebuję zebrać wszystko, uwaga, jeszcze raz. Dobra, zdążymy, zdążymy.
Let's go. No nie, jeszcze raz muszę, dobra, zdążyłem, zdążyłem i tak. Idziemy do wody i zobaczymy, co będziemy mieli. Widzę, że jest coś fajnego, dużo złota mamy na pewno, okej, fajnie. No kasa na start się przyda, bo dopiero zaczynamy przygodę. Ile mamy złota? 2 złota, 3 złota chyba. I to dosyć duża ruda złota poleciała. Dobra, fajnie, fajnie. No i platyna niestety, platyna. Ile to jest warte? Uwaga, 300 dolców, 300 dolców. No dobra, jednak nie za dużo tak naprawdę. No ale do questa nam się zalicza. Ja zrobię to zadanie i słyszymy się za sekundę. Przy okazji, jak ja tutaj zdobywam sobie jakieś różne rzeczy, o, ametyst siad, elegancko, elegancko, to powiedzmy sobie, co z Pet Tower Defense, bo bardzo dużo osób z was pyta, czy będą odcinki z tej gry. Powiem szczerze, widzę, was wciągnęła ta gra, mnie też ogólnie wciągnęła, będą odcinki, nie martwcie się, tylko na razie jakby nie ma update'u, update dostaniemy w niedzielę, więc myślę, że w poniedziałek, wtorek będę mógł nagrać jakiś odcinek i przy okazji znowu mamy strefę. Dobra, odblokowujemy tutaj. Z racji tego, że no obecnie niestety nie ma update'u, jest troszkę nuda, bo zrobiłem wszystko. No i czekam, aż coś tutaj deweloperzy dodadzą nowego. I wtedy na pewno nagram dla was odcinek. Naprawdę Pet Tower Defense fajna gra. Widziałem, że wam się spodobała, to mam nadzieję, że ta, którą teraz gramy, również wam się tutaj spodoba. Bo ogólnie jeżeli chodzi o tych poszukiwaczy, jest to gra typu taka luźna bardziej bym powiedział. Tu nie ma tryhardu, to sobie luźno tutaj, wiecie, zdobywacie piasek, w sensie no, łapiecie piasek, potem go czyścicie, dostajecie różne rzeczy. Taka luźna, chillerska gra, bym powiedział. Dla osób, które nie chcą tryhardować i zdobywać titaników, huge petów i jakiś ogólnie topek, tylko chcą sobie po prostu na chillku pograć. A i co ważne, i zapomniałbym wam tutaj dodać, ogólnie tu macie coś takiego jak szczęście. Im macie więcej szczęścia tak naprawdę tutaj na tym pasku, tym macie większą szansę na trafienie czegoś lepszego. Plus ogólnie jak wykupujecie tutaj piasek, to weźcie na tym zielonym polu trafcie, tak jak ja w tym momencie, z racji tego, że macie wtedy lepszą jakość piasku, no i większą szansę, że zdobędziecie coś lepszego również. Bo nie wiem, czy o tym mówiłem, ale chcę tutaj dopowiedzieć, żebyście perfekcyjnie tutaj klikali, no a nie tak jak Bebeszek. Bebeszek teraz nie trafił, no nieźle, Bebeszku, nieźle. Przez ciebie nie będę miał 100%, tylko 90 coś procent. Uwaga, ile będę miał, ile będę miał? 95%. No dobra, też może być. I patrzcie, teraz ładnie tutaj zdobyłem, mamy piryt, mamy tytanium. Czy będzie jeszcze złoto? Złoto by się przydało do questa, bo potrzebuję go aż 30. No ale okej, jest piryt, jest piryt. Piryt jest z tego co wiem chyba dosyć drogi, sprawdźmy. No dobra, cofam to, piryt jest dosyć tani. Ale zdobyliśmy wcześniej topaz za 3000 i jeden rubin warty 5000. Ja to chyba idę sprzedać, wiecie? Ja to chyba idę szybko sobie sprzedać, bo czemu by nie? Plus możemy chyba zrobić od razu pierścień, bo mamy questa. Zrób złoty pierścień. Dobra, robimy go. Tutaj mamy takiego rzeźnika po boku, jak widzicie, wytwarzanie. Wchodzimy, złoty pierścień, po co potrzebujemy aż 5 złota. Okej, myślę, że możemy wytworzyć. Zaznaczamy sobie, najlepiej jak najmniejsze złoto zaznaczyć, żebyście jak najmniej stracili, więc zaznaczymy to, to i to. Proszę o wytworzenie. Aha, nie masz pieniędzy, 2000, dobra. Czyli będę musiał sprzedać coś. Sprzedajmy ten rubin, bo rubin jest dosyć drogi. Witam cię, przyjacielu. Ja chciałbym to sprzedać. Dziękuję bardzo, już mam 6000 dolarów.
Wchodzimy znowu tutaj, wytwarzamy normalnie, gościu, klikamy złoty pierścień, zaznaczamy, dobra, niech będzie to, to i to, pyk, proszę bardzo. Aha, 5 złota potrzeba, dobra, źle przeczytałem, nie 3 złote, tylko 5 złota i teraz wytwarzamy. Dobra, jak widzicie, jedną część zadania mamy zrobioną i takie pierścienie też możecie ubierać, to jest właśnie fajne w tej grze. A jak ubrać? Wystarczy, że na pasku klikniecie w ten pierścień, lewy przycisk myszki i już go macie ubranego. Później wam pokażę ogólnie, bo nie wiem, czy teraz mogę to zobaczyć, ale mamy coś takiego jak ekwipunek, czekajcie, czy to będzie? To nie jest kolekcja, tylko to jest tutaj, dobra, drugi tutaj ogólnie przedmiot na waszym pasku i tu macie wasze patelnie, łopaty, no i tak naprawdę wszystkie tutaj rzeczy. Jak widzicie, jest wyposażenie i mamy złoty pierścionek. Póki co mogę ubrać dwa pierścionki, jakiś naszyjnik, jakieś ogólnie bransoletkę, a później jak będziecie zdobywali właśnie te tutaj diamenciki, możecie odblokować dodatkowe sloty, plus za robuxy jeszcze dwa dodatkowe można kupić. No ale ja niestety w tą grę nie chcę grać pay to win, przynajmniej na tym koncie. I w ogóle patrzcie, co ja wydobyłem w tym momencie, mamy szmaragd, czajcie, to mamy szmaragd. Ej, dobra, ile on mi da kasy, ile on mi da kasy. Ej, szmaragd jest mega drogi, ja mogę być bardzo bogaty potem, uwaga, nawet nie wiadomo, ile on jest warty tak naprawdę, zobaczmy, czy mi pokaże, dobra, ja go pójdę po prostu sprzedać, patrzcie to, normalnie taki cały ogromny zielony szmaragd, dobra, stary, powiedz mi, ile to jest warte, chcę to sprzedać, okej? 194 tysiące mamy, czy wy to czaicie? 194 tysiące. Przecież ja teraz mogę kupić chyba najlepszą miskę, bo kosztuje 55 tysięcy i najlepszą łopatę tak naprawdę. No dobra, na łopatę stać mnie dosłownie na styk, dobra, kupujemy. W jedną sekundę stałem się bogaty i tak naprawdę odblokowałem prawie pierwszą strefę. Niby mogę iść już na drugą strefę, ale na początku skończmy tego questa od Jana, bo nam pracodawca wypłaty nie da. Ale teraz ile mogę w ogóle wydobywać? 30 aż piasku, dobra, i patrzcie, jak szybko się wydobywa, po 7,5 się wydobywa, dosyć szybko. No jak widzicie, lak też się zwiększył, ale to chyba za sprawą bardziej amuletu, bo nie wiem, czy te itemki też zwiększają laka. Ej, tak naprawdę nie wiem. Czekajcie, zdejmijmy na chwilę ten amulet i zobaczmy, uwaga, 8 i 8, dobra, czyli upgrade'ując po prostu tej garnek, łopatę też zwiększacie sobie laka. I dobra, jak widzicie, wydobyłem wszystko, o co poprosił nas tutaj pan Janek. Idziemy z nim porozmawiać, witam cię, Janku, nagrodę proszę dać, dobra, wypłacił nam i sprzedajmy wszystko, co do tej pory zdobyłem. Patrzcie, ile rzeczy ja tutaj zdobyłem. Ej, dobra, z tego ze 150 tysięcy muszę mieć. Siema stary, mam pytanie, ile mi za to wszystko dasz? Chcę wszystko sprzedać, tak, jestem pewny, chcę sprzedać wszystko i uwaga, 111 tysięcy, no dobra, no może być, może być. Dlaczego każą mi kupić drugą tutaj łopatę, jak ja mam kupioną najlepszą? Dobra, kupmy sobie, może trzeba tak naprawdę wszystkie tutaj zdobyć, więc kupmy sobie tą, kupmy tą, cała kasa wydana, myślę, że możemy iść na kolejną strefę. I ogólnie Jan to jest taki nasz główny NPC, który daje nam questy, ale mamy też na przykład handlarza, który daje ciekawe questy, tylko ciężkie, ale dużo kasy od niego dostajemy. Mechanik też daje questy, u mechanika możecie kupić coś takiego, jak to się nazywa? Stalowa skrzynia odpływowa, tak, i ogólnie tutaj wam się zbierają minerały przez jakiś tam czas gry. Ja bym sobie ją kupił, ale ta basicowa jest nic nie warta, pasowałoby tą chociaż kupić za tutaj 100 tysięcy, No ale niestety wydaliśmy 100 tysięcy, może później kupimy. Póki co chodźcie, idziemy na drugą strefę, która znajduje się po drugiej stronie tutaj wody. O, i tak dokładnie to wygląda. Jak widzicie, 10 minut żwiruje się i zdobywa wam różne minerały. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy po drugą stronę, mapa numer 2 i let's go. Tutaj też mamy ogólnie miasteczko, w którym jest dosłownie kupiec. Tu mamy dziecko dosłownie, rzeźnik, pan prezydent, zmęczony odkrywca, alchemik. No dzieje się tu dużo, naprawdę dzieje się tu dużo. No i oczywiście sklepikarz, który też ma dalsze tutaj patelnie oraz łopaty. Zaraz do nich zajrzymy. Pan rybak widzę też chce coś ode mnie, ale zanim do nich zajrzymy, to sobie na pewno wykopmy coś na nowej strefie. Uwaga! Moja łopata nie jest zbyt wystarczająca tutaj do wydobywania. Czemu? Halo? Wzmocnioną łopatę proszę mi założyć. Co ja mam? Metalową, człowieku? Jak ja mam lepszą, czemu mi zdjęło? Aha, bo ja kupiłem chyba lepszą. Dobra, srebrne też załóżmy, bo mi ogólnie założyło to jest słabsze, chociaż mam tak naprawdę lepsze. I zobaczmy, czy na nowej strefie będziemy mieć fartę i wykopiemy coś takiego mega drogiego, czy niestety nie. Więc dobra, idziemy, uwaga, sprawdzamy, czy tutaj są lepsze minerały. No wiadomo, że są ogólnie tutaj lepsze minerały, ale to też trzeba mieć dużo szczęścia. Jak widzicie, mamy platynę, platynę i uwaga, coś tu złotego świeci, coś tu złotego świeci, tytanium i co to będzie to ostatnie? No pokażcie już, co to jest. Ej, ja nawet nie wiem, co to jest, chyba że to nie u mnie tak świeci. Dobra, to ewidentnie nie u mnie świeciało. Dobra, żeby nie było za prosto, porozmawiajmy z zmęczonym odkrywcą. Witam serdecznie, przybyłem tutaj z obietnicą bogactwa i złota, okej. Ale oto jestem, z niczym do pokazania. Kolego, nie przejmuj się, ja ci dam, ja ci dołożę. Założę się, że nie będziesz mógł znaleźć niczego wartościowego. No dobra, dawaj. Zbierz 5 lapisu lazurytowego, jeden szmaragd i jeden opału. Oj, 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 dobra, to na pewno nie będzie proste do zrobienia. Ale nagroda też jest sowita, 250 tysięcy, to lepiej niż pierwszy pracodawca nam dawał. I jeszcze przy okazji wziąłem sobie tutaj questa od rybaka, bo czemu by nie, tylko on też trochę przesadza. 200 zł, 75 platyny, 25 jadeitów. Przecież ja to będę robił tak naprawdę parę godzin, no ale dobra, jeżeli ktoś się wciągnie w tą grę i będzie grał parę godzin, no to takie questy może robić. Naprawdę ta gra jest fajna, uwierzcie mi, i w tą grę można grać parę godzin dziennie. Znam osoby, które tutaj dosłownie cały dzień siedzą. Dobra, idziemy sprzedać to, co na razie zdobyłem. Idziemy sobie tutaj do sprzedawcy, czy tam kupca. Witam cię, przyjacielu, cieplutko. Ile mi dasz za te wszystkie rzeczy? Troszkę tego mam. Daj no za 100 tysięcy chociaż, proszę cię, 100 tysięcy będzie. Uwaga, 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 potwierdzam. Okej, 157 tysięcy. Musimy udać się na pierwszą mapę, bo tam właśnie chcę iść. Ale zanim pójdę na pierwszą mapę, ile tutaj kosztuje ogólnie patelnia najtańsza? 300 koła, dobra, uciekam stąd, dosyć drogo. No ale wracając, jeszcze mam dla was dwie informacje. Pierwsza informacja to jest dla osób, które myślą, że tą grę przejdą tak naprawdę w godzinę, 2, 5 godzin. Ja wam powiem tak, nie przejdziecie tego w 5 godzin nawet, z racji tego, że ja grając pół godziny dopiero tak naprawdę nic nie zrobiłem. Bo mamy niby drugą mapę, ale jak widzicie, jest tu indeks. Dużo rzeczy musicie wydobyć. Potem mamy rzekę szczęścia, potem mamy plażę, potem mamy delta rzeki. Widzicie, ile tego tutaj jest? To nie jest takie naprawdę proste.
To jest gra na kilkadziesiąt godzin minimum. A drugą informacją jest to, że naprawdę warto pograć, zwłaszcza że na razie takich gier niestety nie ma. Pet Simulator niestety odwołał update ten weekend, więc praktycznie będziemy mieli miesiąc bez update'ów, czyli Pet Simulator się już dosłownie kończy, już się skończył, można powiedzieć. No i czekamy, co Preston zrobi w sprawie nowej gry. Może będzie Pet Sim X Remastered, może nie. Powiem tak, ja to śledzę i jak będę wiedział dokładnie, to wam powiem. A w Pet Tower Defense update jest dopiero w niedzielę, więc macie troszeczkę czasu, żeby sobie w tą grę pograć. Kupujemy tutaj pyk to stalowa skrzynia odpływowa, let's go, kupiona. I przy okazji, jak tutaj jestem, wziąłbym jeszcze questy tutaj od handlarza, bo czemu by dodatkowej kasy nie zarobić sobie? Nie, im więcej questów, tym lepiej dla mnie tak naprawdę. Let's go, chcę wziąć questa z dostarcz Rubin, ok, czyli to nie jest duży quest i jeszcze od Jana sobie weźmy. Im więcej questów, to i tak przy okazji kopiecie i więcej zarabiacie tak naprawdę. Panie Janie, co pan mi tutaj chce dać za questa ciekawego? A, pan Jan nie chce mi już niestety dać questa, szkoda, szkoda. Powiedział, żebym kupił lepszą łopatę i szedł na lepszą strefę. No to już tam jestem. Jak udajemy się do lepszej strefy, to jak widzicie po lewo mamy coś takiego jak jaskinię, Crystal Cave ogólnie. No i tutaj wykupujecie kryształy, tylko potrzebujecie 15 level. Ja niestety jeszcze takiego nie posiadam, więc tam się nie udaje. Co jest jeszcze tutaj fajnego, co by wam powiedzieć? No ogólnie te wytwarzanie, co wam mówiłem, tu możecie różne robić rzeczy, tytanowy pierścień, amulety. Ogólnie wszystko tutaj daje wam lakę i inne rzeczy. Tutaj macie alchemika. Właśnie, co robi alchemik? Ja sam nie wiem, co robi alchemik tutaj. Co ty masz, stary, za potki? Co ty tutaj nam oferujesz? Uwaga, jakieś potki do laka to są? Czekaj, no bo na razie z nim gadamy, to nawet nie mogę zobaczyć. Eliksir zwiększa szczęście, 30 tutaj kryształów nam daje. Tutaj eliksir większej pojemności, tutaj podstawowej pojemności i szczęście. Ej, możemy sobie kupić taki eliksir za 50 tysięcy. Dobra, nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Fajne, fajne. No i są też amulety szczęścia, tylko że taki amulet kosztuje 300 tutaj ogólnie tych kryształów. Więc no, amulety nie są niestety tanie. Ten kosztuje troszeczkę mniej, bo 180, ale też jest gorszy. Plus eliksir kupca jakiś specjalny jest do kupienia. Mówię wam, w tej grze dzieje się tyle, że naprawdę, żeby wszystko ogarnąć, trzeba troszeczkę pograć. Ale póki co ja stawiam tutaj stalową skrzynkę w tym miejscu gdzieś. O, tutaj sobie elegancko postawmy. Niech mi zbiera minerały i myślę, że możemy zakończyć dzisiejszy odcinek, bo nie chcę całej gry przejść w jeden odcinek, bo myślę, że trwałby 24 godziny. Więc póki co za dzisiaj wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, napiszcie w komentarzu. Ja oczywiście wszystkie przeczytam i będziemy wiedzieli. Póki co na dzisiaj dzięki jeszcze raz i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!